Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej serii Anatomia jogi w praktyce. Postanowiłam, że dzisiaj zajmę się tematem lotosu, czyli padmasany. Chciałam zacząć od tego, że to wideo ma na celu nie tyle pokazanie Wam drogi do tego, jak do niego dotrzeć, bo pozycja padmasany, czyli lotosu, wymaga naprawdę elastycznych, otwartych bioder, ale takie przygotowania do pozycji padmasany znajdziecie w mojej cztero, no prawie pięcioczęściowej serii na temat otwierania bioder, do której Was zachęcam i dam tutaj linka od razu. A wracając już do samej pozycji padmasany, czyli do lotosu, zanim przejdę do części praktycznej, to od razu Wam powiem, że pokażę Wam przede wszystkim to, w jaki sposób bezpiecznie ten lotos zakładać, czyli w jaki sposób, uwzględniając naszą naturalną budowę anatomiczną, wykonać padmasanę, aby ona była przede wszystkim bezpieczna dla naszych stawów. Jeszcze zanim przejdę już do pokazywania Wam wszystkiego, to wspomnę o tych osobach, które są po endoprotezoplastyce stawu biodrowego albo te osoby, które miały dysplazję stawu biodrowego w dzieciństwie. Pamiętajcie, że te rzeczy, które tutaj pokazuję, nie są do końca dla Was wskazane, dlatego że Wasz zakres ruchu może być ograniczony. Oczywiście nie wszystkie wymiany stawu biodrowego wiążą się z bardzo dużym ograniczeniem rotacji. Mimo wszystko bierzcie pod uwagę, że Wasze biodro nie jest już e, tak jakby ukształtowane w sposób naturalny, tylko zas- zaszły tam zmiany. No i nie ma co przedłużać, zaczynamy, wskakujemy na matę. No to przechodzimy już do praktyki. Pamiętajcie, że w pozycji lotosu pracują trzy stawy. Pierwsze to staw biodrowy, drugie staw kolanowy i trzecie cała kostka i wszystkie stawy, które się tam znajdują. I wszystkie te stawy mają swoje zakresy ruchomości i trzeba je respektować, szanować. Więc przechodząc już do stawu biodrowego. W stawie biodrowym zależy nam na maksymalnej rotacji zewnętrznej. W stawie kolanowym ma być tylko zgięcie. To też bardzo istotne, dlatego że nasze kolano nie lubi rotacji i to mocnej rotacji. Oczywiście przemieszczanie się lekkie kości piszczelowej względem kości udowej w pozycji lotosu zachodzi, ale tam nie ma tak jakby skrętu samego w sobie. No i jeszcze dodatkowo kostka. Kostka tutaj, właściwie cała stopa, przechodzi do supinacji, czyli odwrócenia podeszwy stopy do sufitu. Więc najpierw pokażę Wam, jak nie zakładać lotosu i co się dzieje, jeżeli zakładacie lotos w ten sposób i jak ten lotos założyć w sposób prawidłowy. Więc jak nie zakładamy lotosu? Nie robimy tego w ten sposób. Zwróćcie uwagę, co się stało. Zamiast utworzyć rotację zewnętrzną w biodrze, tak naprawdę więcej jest tutaj kom- komponentu zgięcia niż rotacji zewnętrznej. Kolejna rzecz.
Ciągnąć stopę w ten sposób, zaczynam rozciągać więzadła poboczne w kolanie, stąd może się po długotrwałym zakładaniu lotosu w ten sposób po-, y, pojawiać ból po zewnętrznej stronie kolana. Także jeżeli jeszcze zakładacie w ten sposób nogę, może się pojawić tutaj, y, ból po wewnętrznej stronie ko-, kolana spowodowany taką dużą kompresją, więc tutaj bym radziła w ten sposób nie zakładać nogi. I co jeszcze ważne, jeżeli chodzi o kostkę, zakładanie nogi w ten sposób powoduje, że wcale nie układamy jej do supinacji, czyli tego odwrócenia do sufitu, o którym wspominałam. No i co najgorsze, w takim, po takim założeniu nogi do lotosu kolano najczęściej ląduje w powietrzu, a uwierzcie mi, że kolano nie lubi wisieć w powietrzu, zwłaszcza właśnie w pozycji padmasany, czyli lotosu. To są bardzo ważne sprawy, e, zwłaszcza to, żeby guzy kulszowe i kolana znajdowały się w padmasanie na ziemi. Jeżeli one się Wam podnoszą, to zastosujcie sobie albo małą piankę, właściwie cokolwiek, ale coś, co będzie Wam wspierało kolano. A teraz jak zakładać ten lotos, żeby było to bezpieczne. Pierwsza sprawa, zegnij nogę w kolanie. W tym momencie od razu ustawiasz kolano w zgięciu i wiesz, że nie będziesz jego skręcać już podczas i wyginać podczas samego zakładania nogi. Kolejny etap to zrotuj swoje udo na zewnątrz. Mocna rotacja zewnętrzna, postaraj się, żeby Twoje kolano przylegało do ziemi, już było blisko przy ziemi. Kolejna sprawa to to, jak wsuwamy nogę jedną na drugą. Postaraj się uchwycić swoją łydkę i lekko zrotować ją na zewnątrz, zanim założysz ją na drugą nogę. Dlatego, że w pozycji lotosu, jeżeli udo jest mocno zrotowane na zewnątrz, wiadomo, że przemieści się kość udowa względem kości piszczelowej. Żeby to przemieszczenie było takie zsynchronizowane, komplementarne, dobrze jest właśnie rozsunąć również łydkę na zewnątrz. Więc zakładając nogę już po rotacji zewnętrznej w udzie, biorę łydkę, chwytam od spodu za stopę, co powoduje też, że już zaczynam kształtować supinację stopy, czyli odwrócenie jej ku górze i wsuwam nogę jedną na drugą. No i cała filozofia. E, ważne jest też to, żeby pięta nie lądowała poza linią uda, czyli gdzieś tutaj. Ona znajduje się mniej więcej w, e, na przebiegu kości udowej, blisko, e, blisko w pachwinie, no i wnętrze stopy jest skierowane do sufitu. Jak widzicie, moje kolano troszkę się podnosi, oznacza to mniej więcej tyle, że powinnam wesprzeć sobie je czymś. No i co jeszcze ważne, pracować nad otwieraniem bioder, czyli ten film, o, który, o którym już Wam wspomniałam, cała seria na temat otwierania bioder. Popełniłam też całą serię na temat kolan, do niej też Was odsyłam i tutaj znajdziecie linka. No i po założeniu prawej nogi zakładam w ten sam sposób nogę lewą.
No i jeszcze może zwróciliście uwagę na to, że powiedziałam, że najpierw zakładam nogę prawą, a potem zakładam nogę lewą. Więc padmasanę zakłada się według przekazu. Najpierw prawa noga, potem lewa. Jest to związane ze stymulacją wątroby. Podczas na przykład joga mudra, kiedy skłaniamy się do przodu, wtedy pięta lewej nogi lekko uciska na wątrobę. Oczywiście można by było się zastanowić, dlaczego nie zakładać lewej nogi jako pierwszej. Więc e, oczywiście tutaj ja osobiście zostawiam pole do dyskusji, taką dowolność. Osobiście uważam, że zakładanie prawej nogi jako pierwszej ma sens. Idę zgodnie z przekazem i uważam, że akurat tutaj nad symetrią prawego i, prawej i lewej nogi pracujemy w wielu innych asanach, więc padmasana jest raczej takim zwieńczeniem tej pracy, którą robimy i to nie w lotosie pracujemy tak naprawdę nad tą symetrią, tylko w tych asanach pozostałych, które otwierają biodra. Zachęcam Was też do tej dyskusji na ten temat, czy prawa, czy lewa, jak uważacie. Pamiętajcie, że zawsze możecie mi zadawać pytania w komentarzach poniżej. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, możecie mi też zadawać pytania na moim Facebooku. No i do zobaczenia za tydzień.